<clears throat> Siemanko, jestem myszol ruinny. Witam was w kolejnym odcinku. Zagramy sobie w gierkę bardzo starą, bardzo miłą i bardzo, jak to mówił Wiktor? No właśnie!
Fajną i klasyczną.
Właśnie! Jest ze mną mój kuzyn z kanału Myszol... Z kanału Ruinator, przepraszam, to się wytnie.
<laughs> Cześć, witam wszystkich.
No i dziś na przykład mam szacunek go gościć na moim kanale. Już był w jednym odcinku, tylko że służył tylko powiedzmy za stojaczek do kamerki w telefonach.
<laughs> Takim trochę byłem operatorem kamery wtedy.
Tutaj się tylko pochwalę za
Osiągnięcia.
tym osiągnięciem.
Aha, chodzi, tu to jest osiągnięcie zaniszczenie zombie ziemniaczanymi minami.
Ha. Czyli jak widzicie, już mam tutaj przedostatni świat.
O.
Teraz ja to zagram i następną gierkę Wiktor, nie? Czyli ostatni...
Tak.
No! Bardzo przepraszam za to małe przegapienie.
Tak, i witamy was z powrotem.
No właśnie. Tego bierzemy, tego i tego. Play, nie?
Tak. Mocne roślinki, mocne plancy.
Bardzo lubię tego zjadacza. W ogóle go wczoraj, na dzisiejszym odcinku odblokowaliśmy. Znaczy na wczorajszym odcinku.
Tak.
Przepraszam, nie będę się... No, no, no. Chwila.
Ogólnie Plants vs. Zombies 1 to taka gierka bardziej już klasyczna, ale zawsze w moim sercu, że to tak powiem.
No, teraz zrobimy <clears throat> krótkie cięcie. Także witam was. Po krótkiej przerwie mamy już tego wybuchowego pana Cosia, naszego ulubionego.
O, dwie flagi są. Będą dwie fale.
To najpierw słoneczko, czy tego?
Radzę tego położyć groszka od razu i od razu słoneczko potem.
P. P, P, A. Akurat dzisiaj miałem angielski. Tak się śmiesznie składa.
W ogóle tutaj jest trochę gorzej niż w dwójce, bo w
Zaraz na obiad zejdziesz, tak?
Dobra.
dwójce za słońce jest 25, a tu, znaczy co ja gadam, jakby no 50 jest za słońce, 50 tych punktów słoneczkowych, a tutaj to jest 25 tylko.
50.
Trochę niefajnie. Ale
O, teraz zjadacza dam. On chamsko się kuła, z nim nie capi. Kurde no.
no, on to bierze i kończy zabawę.
Tylko musi najpierw przeżyć tędy, musiał coś dać na jego ochronę, nie?
No.
Tylko błagam, żeby tata mi drugi raz nie wszedł, że choć tak na obiad.
<laughs> To dopiero cringe'owa akcja.
Już raz miałem taką akcję.
Ale cóż, zdarza się.
Pana szczękę, kurwa, bo ja pana łapy capu, już pana nie ma.
Teraz radzę ci groszki już stawiać powoli. Te zwykłe na razie.
Tylko żeby mi nie umarł. Nie no, żarcik. Czemu te zombie tak wolno idą? Oj.
O, kolejne. No, w dwójce jest lepiej pod tym względem, bo można dać przyspieszony tryb.
No właśnie. A tu... Ej, nie, nic. Jeszcze bym przypadkowo coś kliknął. A za to się nie oddaje słoneczek, czyli znowuż mi plus dla dwójki, a minus dla jedynki, nie?
No.
Na razie, że tak powiem, mamy 4 pola ochrony, ale jeszcze te jedno nie z pełnym polem ochrony. A jeszcze...
Znaczy jedynka sama w sobie jest zdecydowanie...
O, połknął! Oj!
O, to git. Znaczy jedynka jest zdecydowanie sama w sobie mniej jakby złożona. Mniej jest roślinek, zombie i tak dalej.
Zresztą roślinki do dzisiaj dodawają do dwójki nowe.
No tak. To w ogóle jest najlepsze.
Pomimo tego, że ta gra ma 8 lat, to wciąż jej nie spukali w kiblu jednak.
No. To dobrze, bo chociaż częściowo jest już... Na pewno nie jest tak bardzo popularna jak te 5 lat temu, czy trochę więcej nawet, ale... No ale jednak na pewno nadal są gracze, którzy lubią w nią od czasu do czasu pograć.
Na przykład na naszym kanale lubimy sobie od czasu do czasu pograć w nią.
No tak.
Akurat mój kolega się skarżył, że mi powiedział, że moje filmiki są fajne, a że jest nie fajnie, że jest takie szare i tak po bokach, że te inaczej nagrywam. Od razu.
No, trzeba nad tym popracować.
No kurna no! No.
O, zajechałeś.
Boom! No kurde, no ja bym tego nie chciał robić, ale...
Nie, drugi idzie, to problem.
Pana ziemnioczka sobie dam.
No tak, w sumie on pomoże bardzo. Ja też czasami tak robiłem. Ja już w jedynkę nie gram, pamiętam, że kiedyś przeszedłem całą grę.
Ja też prawie całą. Tylko te A, jeszcze zjadacze miałem.
Tak, znaczy ja przeszedłem, znaczy bez tych powtórek, ja przeszedłem całą grę, znaczy powtórek też trochę poprzechodziłem i chodzi, że całą tą fabularną.
To wysadźmy to.
Te wszystkie.
Tak, ja też raz, nie?
Tak. I później za drugim razem doszedłem do finałowego bossa, ale miałem trochę problem, żeby go przejść i na razie to tyle, ale dwójkę, na razie skupiam się na dwójce.
Haps. Haps.
O nie,
No, no co? <laughs>
ale dostanie za swoje, nie martw się.
No zaraz go zje haps.
Ten też się nie zmarnuje. Myślał, że wykiwał, ale to go wykiwano.
Bum. Dobrze. Pamiętam, że tutaj w dwójce te ziemniaki jak wybuchają, to one nie pozostawiają takiej piry, tylko w jedynce pozostawiają taką pirę.
O nie! No. Jest teraz trochę problem.
Ham. No ham!
Ej, nie, musisz kliknąć na to, nie kliknąłeś. O nie, no i teraz już jest po zawodach.
No.
<laughs>
Pierwsza odpalona kosiarka na tym naszym kanale.
No tak, o to mi chodzi. <laughs> O!
Także odpalcie subskrypcję, jak ta kosiarka polecimy.
Tak! Zostawcie subskrypcję, bo lecimy po 30 subów do końca tego roku na kanale Olka.
No. Może w sumie...
Do końca roku, dobrze powiedziałem, nie?
No, ham.
<laughs> Chociaż...
Ej, to jeszcze... A ja myślałem, że to koniec.
O nie.
Jak ja się mi w głupka zrobi. To...
Chociaż ja myślę, że jest szansa, że uda się wbić te 30 subskrypcji jeszcze, być może, nie wiem, pod koniec października, listopada.
Haps.
Może uda się wbić nawet 35 do końca roku. Byłoby bardzo fajnie. Tak więc jeszcze raz, jeśli ktoś chce, to zapraszam do subskrybowania. Oczywiście nie zmuszam, ale jeśli ktoś chce, to jak najbardziej zapraszam. Jeśli odcinek Ci się spodoba, możesz zostawić łapkę w górę dla zasięgu.
No i oczywiście subika. Także my robimy malutką przerwę. Aby... Witam was po krótkiej...
No kurde.
Za późno.
W sumie nie ma co się dziwić, że jest trochę trudne, ponieważ no jest to jednak taki, jakby to powiedzieć, przedfinałowy poziom tego świata.
A to serodowego. No. A i tak go zje. Zaraz! <laughs> Tata jednak zawołał.
Poprowadzę do końca.
Dobrze. To.
Dobrze, ja poprowadzę ten odcinek do końca.
Wiktor przejmuje moją pałeczkę.
<laughs> Jaka akcja.
Wolę już nie mieć na odcinku czegoś takiego.
No to niezłą akcję mieliśmy, drodzy widzowie. No i kurde. <laughs> To nieźle się skończyło. Może postawię lodowego groszka. Najbardziej muszę bronić tych dwóch jakby trawników. Środkowego i tego piątego od prawej, w sumie od dołu bardziej, chociaż jeśli by obrócić to od prawej, tak, bo przez chwilę był tak dziwnie obrócony. Chociaż na filmie chyba tego nie będzie widać, bo jest ten taki efekt zrobiony. No dobrze, to co? Nie no, chyba nie opłaca się sobie tej pyry stawiać. Nowe odcinki z serii Plants vs. Zombies już też niedługo, bo ta seria w sumie naprawdę jest bardzo fajna. Jeśli chcecie trochę odcinków z dwójki, to bardzo serdecznie zapraszam na mój kanał Ruinator. No i zapraszam do subskrybowania kanału mojego kuzyna, Myszol Ruinny. A my przechodzimy do finałowej, najciekawszej części tego odcinka.
W ogóle to pierwszy odcinek, który prowadzę na jakimkolwiek innym kanale w życiu, tak więc czuję się zaszczycony. Dziękuję wszystkim, którzy jakby oglądają to ze mną, którzy teraz to ze mną przeżywają. Dobra, trzeba jakoś się tym zająć. O kurde. No nie, on w sensie sobie poradzi. Dobra. Kurde, mogłem to inaczej rozegrać. Nie mogę z siebie. Poczekajcie. Obejrzę reklamę. Powracamy po króciuteńkiej przerwie i od razu bardzo, bardzo was przepraszam. No, że nie zrobiłem cięcia. Po prostu coś mi się zlagowało. No naprawdę przepraszam. Niesamowicie mi wstyd tego, co właśnie zrobiłem, że nie zrobiłem cięcia i że taki nubski ruch wykonałem. W sumie nie wiem, po co tą pyrę położyłem, ale tego. No jeszcze raz was bardzo przepraszam za to mój nubski ruch. No po prostu kurde, myślałem, że on już sobie z nim poradzi, że już go dowali do końca, bo w sumie mi się wydawało, że już jest na jednego hita i będzie po tym. Ja już się zabezpieczyłem, a tutaj taka akcja. No cóż, trochę moja głupota tutaj na koniec się odpaliła, ale na szczęście udało się wszystko dobrze rozegrać. I co? Niedługo zobaczymy się w następnym odcinku. Na kanale Myszola być może. Jeśli chcecie, to może nawet na moim kanale. I tak jak już powiedziałem, subskrybujcie, jeśli odcinek się wam spodoba i zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. No i co? Pozdrawiam was, kochani widzowie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Aha, jeszcze jedno, co bym chciał wam powiedzieć, to następny odcinek to finał, jakby to powiedzieć, pierwszego świata z Plants vs Zombies, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. Nie możecie tego przegapić. Trzymajcie się, cześć.